Witajcie. Minęło troszeczkę czasu, zanim dorwaliśmy kolejne auto do testów. Jeździliśmy w jednym z pierwszych odcinków naszego bloga Qashqaiem, takim po faceliftingu. Natomiast teraz najnowszym Qashqaiem mamy okazję podróżować silnikiem 1.3 turbo. Wiemy, że to jest silnik z koncernu Renault. Nie jest to najmocniejsza jednostka, ma 140 koni, natomiast pokonując kilkadziesiąt kilometrów tym samochodem można powiedzieć, że jest wystarczająco dynamiczny, tak? Nie wiem, na ile to będzie okupione też spalaniem, potem rzucimy sobie okiem, jak to wyszło. Natomiast generalnie to wrażenie robi takie fajne, zwarte. Jak na takiego SUV-a miejskiego, crossover, w zasadzie można powiedzieć, że robi dosyć dobre wrażenie. Reflektory ma LEDowe, tutaj na pokładzie mamy całe wyposażenie, które w zasadzie wystarcza nam, automatyczna klimatyzacja, ten całkiem sporej wielkości ekran, można tutaj się pobawić, poprzełączać sobie jakieś ustawienia, nawigacja oczywiście i tak dalej, więc jest troszeczkę tych różnych funkcji, które można tutaj sobie poustawiać. Kierownica fajnie leży w dłoniach, właściwości jezdne są całkiem, całkiem przyzwoite. Samochód zrobił już kilkadziesiąt tysięcy, więc nic nie stuka, nic nie puka, jest bardzo, bardzo sympatycznie. Tutaj ten mrok, ponieważ już jest późne godziny wieczorne, mrok troszeczkę rozjaśnia, tutaj taka obwódka fajna, LEDowa wokół dźwigni zmiany biegów, chociaż jak jesteśmy przy dźwigni zmiany biegów, słuchajcie, to muszę powiedzieć, że no, trzeba się przyzwyczaić, bo tutaj w tej pozycji jest luz, tak? Tutaj jest bieg do przodu, bieg do tyłu i tu nam zostaje bardzo dużo, zobaczcie, miejsca i w zasadzie ten luz jest taki dosyć dziwny. Nie wiadomo, czy to jest wrzucone na luz, czy ten, więc trzeba do tego przywyknąć. Dosyć nietypowo umieszczony na pewno przycisk start-stopu, bo tutaj wydaje mi się trochę też nienaturalne takie miejsce. Natomiast poza tym no nie mam jakichś większych uwag. Co ciekawe, tam na przebitce zobaczycie, że te drzwi z tyłu pozwalają, otwierają się dosyć szeroko pod kątem praktycznie 90 stopni i można spokojnie sobie zająć miejsce z tyłu dosyć wygodnie. Jak na takiego miejskiego crossovera muszę przyznać, że jest to dość sympatyczne auto, tak? Wiadomo, nie jest to duży rodzinny SUV, ale pamiętajmy o tym, że to Qashqai był jednym z pierwszych modeli na świecie, który wszedł w ogóle, czy nadał ten rytm i jak gdyby wprowadził tą klasę na salony. No dzisiaj żaden producent już sobie nie pozwoli, żeby nie mieć takiego crossovera, czy SUV-a miejskiego, czy też większego, czy nawet takiego w mniejszym wydaniu, co w przypadku Nissana nazywa się Juke. I te auta bardzo, bardzo urosły, także bardzo sympatycznie. Objedziemy potem troszeczkę samochód w koło, to zobaczycie sobie też na zdjęciach, jak to wygląda. Bagażnik też jest wystarczający do takich zwykłych potrzeb, no nie jest to ciężarówka, natomiast no, robi dosyć, dosyć pozytywne wrażenie, także trzymajcie się czołem. Było krótko, ale tak zwięźle. Hej!